Czołem. Dziś samopoczucie u mnie trochę lepiej. Przeziębienie chyba troszeczkę odpuściło. No nie powiem, że czuję się jak młody Bóg. No ale jest na pewno dużo lepiej niż w sobotę i w niedzielę. Chociaż dzisiaj jeszcze do żadnej jakiejś konkretnej roboty się nie biorę, bo niespecjalnie mimo wszystko czuję się na siłach. Teraz damy wodę popołudniową dla królików. No i może poopowiadam coś o nasionkach, no ale to za chwileczkę. Nie wiem, czy u Was też dzisiaj były takie piękne zimowe temperatury. U nas dobiło do minus 15. Aż się zaskoczyłem, jak wstałem. Zgodnie z zapowiedzią porozmawiamy sobie teraz trochę o nasionach, no i naszych jakichś tam planach ogrodowych. Nadaję, jak widzicie, z zupełnie innego miejsca. Powiedzmy, że jest to moje zastępcze centrum dowodzenia. No w tym nad królikarnią było trochę za zimno, a jeszcze nie czuję się taki do końca zdrowy, więc nie chciałem się, że tak powiem, specjalnie nadwyrężać. No, nie po to człowiek robi się starszy, żeby stawał się głupszy. No raczej trzeba zyskiwać to doświadczenie i stawać się deko mądrzejszym. Od czego by tu zacząć? Co może na pierwszy ogień buraczki? Tutaj będziemy uprawiać buraczki opolskie. W zeszłym roku mieliśmy jeszcze okrągłe, ale one u nas jakoś się dosyć słabo spisują. W ogóle kiedyś to chciałem być taki, powiedzmy, samowystarczalny, że chciałem uprawiać wszystko i wszystkiego po trochu. No ale z czasem zmniejszyłem, że tak powiem, ten zakres odmian i tych warzyw, które uprawiam. No i zostały takie pewniaki. Drugą taką ważną rośliną, którą uprawiamy w większej ilości, jest dynia piżmowa. Jest bardzo dobra i się bardzo fajnie długo przechowuje. Kolejne, które tak dosyć szybko rosną. Tutaj akurat mamy rzodkiewkę, jakąś red meat. No to jest test na ten rok. Co roku staram się coś tam nowego popróbować, zobaczyć, jak to wyjdzie. No a z takich pewniaków, no tutaj mamy rzodkiew białą, naszą jedną z ulubionych złotą. No i tradycyjnie opolankę czy polankę. W każdym razie chodzi tutaj o rzodkiewkę o takich długich, długich korzeniach w kształcie palucha. Będziemy próbować też uprawiać pasternak. Bo pasternak jest o tyle fajny, że daje bardzo duży plon i przede wszystkim może zimować nawet w ogrodzie. No, od 2 lat nam niestety nie wychodził, ale staramy się go jakoś tam częściej siać, powiedzmy.
Kolejne to odmiany akurat w tym roku mieszańcowe, jeżeli chodzi o ogórki, Cezar i Borus. W zeszłym roku mieliśmy śremskie, ale zżarła je zaraza, no i w tym roku postanowiliśmy troszeczkę to pozmieniać. Zobaczymy, jak to też powychodzi. Uprawiamy bardzo dużo warzyw kapustnych, zwłaszcza jarmużu, który na różne sposoby sobie tam przyrządzamy. Jak będziecie zainteresowani, to mogę Wam kiedyś zrobić taki podcast kulinarny, to <laughs> zobaczycie sobie, w jaki sposób tego przyrządzamy. No będzie też pewniak, czyli kapusta kamienna głowa, brukselka. No z nią ona to jest taka u nas strasznie kapryśna. Jednego roku wyjdzie pięknie i rzeczywiście jest co pomrozić, a innego mamy same patyki takie do obgryzienia, czy dla królików, czy dla kurek. Jako kolejny eksperyment wzięliśmy sobie kapustę czerwoną. No jeszcze nam się <laughs> chyba nigdy nie udała, ale no dzielnie próbuję i może w tym roku się uda. Do tego kapustka pekińska. No i kalarepa gigant. Ona rzeczywiście rośnie bardzo duża. To powiem Wam, że jak, ja wiem, jak 2-3 złożone pięści dorosłego mężczyzny. To jest <laughs> naprawdę kawał kalarepy. No, z takich ciepłolubnych to w tym roku będzie papryka. Ją też w sumie zarzuciłem od kilku lat uprawę, ale w tym roku kupiliśmy tunelfoliowy, więc zobaczymy, może akurat coś wyjdzie. No i tutaj królestwo mojej żony. Pomidorki. Takie sprawdzone odmiany, które u nas się rzeczywiście udają. Dużo uprawiamy też fasoli. To akurat jest odmiana Bergold. No ona się u nas naprawdę bardzo dobrze sprawdza. No i przede wszystkim bardzo dobrze się przechowuje po zbiorze. My akurat ją tutaj marynujemy. Jeżeli będziecie chcieli, to będę mógł Wam podać przepis, jak to robimy. Bardzo dobrze się trzyma w tych słoikach. W tym roku na całą taką skrzynię otworzyło nam się może z 1-2 słoiki. Także wydaje mi się, że jest to całkiem, całkiem niezły wynik. Tutaj mamy kolejną naszą uprawę, konopie, ale o tym to wspominałem w innym odcinku, także nie będziemy się tutaj rozwodzić za bardzo nad tym. Jak kto będzie zainteresowany, to można pisać i coś tam spróbuję jeszcze może ewentualnie dokręcić. Kolejna odmiana, kolejna roślina to bób. W tym roku sadzimy go też troszkę mniej. Niby go lubimy, ale jakoś w tym roku nie miał wzięcia, więc o połowę obcięliśmy, że tak powiem, ilość nasion, którą będziemy siali.
Cebulka na tak zwany wszelki wypadek, bo w tym roku zima wyjątkowo jakaś taka bezśnieżna. Także w razie gdyby cebulka nam słabo przezimowała, no to będziemy mieli z czego tutaj sobie dosadzić. A odmianę to już Wam mówię, bo nawet w sumie nie zwróciłem na to uwagi. Jakiś Stuttgarter czy coś takiego. No pewnie coś takiego. <laughs> Z kolejnych rzeczy to co? Mamy koperek, no to takie i do kiszenia do ogórów. No, najbliższe siewy, no to będzie selerek, pietruszka, cebula, tfu, jaka cebula, sałata. <laughs> Cały czas o tej cebuli. No i coś, o czym mogliście wcześniej nie słyszeć, albo słyszeliście tylko z opowieści, to rodzynek brazylijski. Bardzo dobre, takie żółte kulki. Kiedyś jak byliśmy na wakacjach w Berlinie, skosztowaliśmy tego i tak nam posmakowało, zaczęliśmy to uprawiać i przez kilka lat rzeczywiście w sumie pod rząd to uprawialiśmy. Później jakoś nam się to, nie wiem, czy przejadło, czy po prostu nie chciało nam się już też do końca, nie pamiętam. No w każdym razie w tym roku wracamy do uprawy. No i jako poplon wysiejemy sobie rzepę rogowską. To będzie przy okazji dla królików do zjedzenia. No zobaczymy, w jakiej formie nam to wyjdzie, czy to przeoramy, czy urośnie większe. No będziemy widzieć, co z tym zrobić wtedy. W naszych siewach musimy pomyśleć też o tym, co będą jadły nasze pszczoły. W tym roku postawiliśmy na ogórecznik i nostrzyk biały. No też jako dodatki, powiedzmy, będzie wiesiołek żółty, aksamitka. Ale to, że tak powiem, jak widzicie po opakowaniu, to raczej na przyprawę dla nich. To dlaczego wybraliśmy te rośliny? Przede wszystkim dlatego, że one same się potem rozsiewają. Ogórecznik raz zasiany wydaje po dojrzeniu mnóstwo nasion. No i po prostu będzie stanowił konkurencję dla nawłoci, która rośnie za naszą zagrodą. To nie to, żebyśmy byli jakoś specjalnymi przeciwnikami nawłoci, no zdajemy sobie sprawę z tego, że jest to roślina u nas inwazyjna, no ale jednak daje też dosyć dużo miodu, no i no, powiedzmy, że chcemy stworzyć taką jakąś w miarę równowagę na tym obszarze. Druga sprawa, tutaj nostrzyk biały. On tak samo się rozsiewa sam, także myślę, że w jakiś sposób troszkę zagłuszą tą nawłoć. Tutaj mamy jeszcze wiesiołek, on akurat będzie trochę, to jest taka inwestycja w przyszłość, bo on będzie kwitł dopiero za rok. No i dla ładności i odstraszania szkodników dodatkowo aksamitka.
No i jeszcze bardzo ważna sprawa, jeżeli chodzi o ogórecznika. On nektaruje przez cały dzień w zasadzie, aż do późnych godzin wieczornych. No dlatego jest fajnym pożytkiem dla pszczół, bo nektaruje też przy gorszej pogodzie. No i to jest akurat dla nas bardzo istotna sprawa. A tymczasem żegnam się z Wami. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania, udostępniania i do zobaczenia. Trzymajcie się.